Moje nazwisko Alicja Wójcik, ja prowadzę od wielu lat Biuro Doradztwa Europejskiego w Żarach. Pozyskuję środki z Unii Europejskiej dla przedsiębiorców i innych podmiotów, w tym jednostek samorządu terytorialnego. Dzisiaj tutaj w tej sali dzięki gospodarzowi, burmistrzowi miasta Żar, jak również organizacji około biznesowej, Organizacji Pracodawców Ziemi Lubuskiej, organizujemy spotkanie inicjujące w bardzo ważnym temacie, a mianowicie założenia klastra budowlanego w Żarach. Klastry są to takie przedsięwzięcia kooperacyjne powiązań przedsiębiorców, instytucji nauki i instytucji okołobiznesowych. Ten klaster będzie motorem być może, jeżeli taki powstanie, bardzo mocno rozwoju, rozwoju naszego miasta. Ponieważ organizacja klastra to nie tylko współpraca z instytucjami okołobiznesowymi, to przede wszystkim współpraca z uniwersytetami, po to tylko, żeby właśnie przepływał transfer, transfer technologii, wiedzy. Dzisiaj nasze szkolenie również poprowadzi pani doktor Justyna Patalas-Maliszewska z Uniwersytetu Zielonogórskiego i jednocześnie Fundacji Inicjatyw Gospodarczych w Zielonej Górze. Bardzo proszę.
Cóż ja mogę jeszcze dodać, tak? Inicjatywa klastrów jest bardzo popularna ostatnio w naszym kraju. Chcielibyśmy, żeby nasze województwo lubuskie, nasz region również uczestniczył w tak dobrej inicjatywie. Klaster, żebyście Państwo wiedzieli, generalnie polega na zebraniu, zgrupowaniu wielu przedsiębiorstw, które działają w podobnej branży i które konkurują owszem ze sobą, ale mogą znaleźć takie nisze współpracy, że to na pewno będzie z korzyścią i tutaj no, koniecznym jest wsparcie z instytucji okołobiznesowych, które podeprą swoją wiedzą, tak jak już pani Alicja powiedziała, transfer wiedzy, innowacji, technologii, przepływ przede wszystkim tej wiedzy z jednego przedsiębiorstwa do drugiego i to jest naszym jakby celem, zadaniem. Chcemy uświadomić osobom, które tu przybyły, że, że taki transfer wiedzy jest konieczny, taka współpraca jest bardzo potrzebna i w obecnej fazie rozwoju naszej gospodarki takie inicjatywy powinny się zawiązywać.